Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj jest Stilgar, cześć. A dzisiaj ponownie gramy w Stalkera Zew Prypeci. Dzisiejszy odcinek będzie dosyć oryginalny i nietypowy ze względu na wasze podpowiedzi. Co mam na myśli? Mam na myśli te oto podpowiedzi, które specjalnie sobie wydrukowałem, bo mam nową drukarkę, wreszcie mi drukarka działa i wreszcie mogę jej użyć. Co tu jest napisane, już wam mówię. Tak więc macie tu dowód, jakby coś, jakby ktoś mi nie wierzył, macie na pewno jakoś tam widzicie te nazwy, niki, wszystko, ale mniejsza o to, moi drodzy widzowie. Pierwsza podpowiedź bardzo ważna. Idź do spalonego gospodarstwa. Idź do spalonego gospodarstwa, poparzysz się, ale znajdziesz snajperkę. Wy wiecie, że ja po prostu uwielbiam snajperki. Najnormalniej w świecie uwielbiam snajperki. Tak więc właśnie dzięki tej podpowiedzi znajdziemy snajperkę. Chyba każdy rozumie, o co chodzi. Tak więc po pierwsze musimy znaleźć spalone gospodarstwo. Nie wiem, gdzie to jest. Tak więc pierw muszę w ogóle to coś znaleźć na mapie. Mam nadzieję, że mnie tu... O mordę, kochany, jaka ta mapa jest duża. What the fuck? Tak więc mam nadzieję, że mnie nie. Wiem, że to można dać chyba szukaj, co nie? Nie, dobra, mniejsza z tym. Mam nadzieję, że mnie nie okłamaliście, tak więc wreszcie znajdziemy tą spalone gospodarstwo. No ale pierw musimy je znaleźć, jak sami wiecie. Kopaci, straci, baci, kurde, dużo tego jak na maci. Magazyn kontenerów, kompleks wentylacyjny, posterunek, anomalia bitumin, zagajnik anomalii, kamieniołomy, wschodni tunel, fabryka Jupiter, anomalia betonowa. Przy okazji pokazuję wam całą mapę Stalkera. Księgarnia, dom towarowy, warzywniak, what the? Przedszkole, osiedle, pralnia samoobsługowa, szpital, centrum usługowe Jubieliny, szkoła, stara stacja obsługi, kino Prometeusz. Jest to spalone gospodarstwo! Hopy! Tu! Dobra! Ja szukam po całej mapie, ale musicie mi podziękować, że znalazłem całą mapę. Tak więc tu jest oto spalone gospodarstwo. Tak więc tutaj też się udajemy. Jest to mniej więcej w tamtym kierunku.
Tamtym. Czyli gdzieś chyba tam. Chyba to na górze. Tak więc, moi drodzy widzowie, dzięki wam bardzo za podpowiedzi. Jeśli macie jeszcze jakiekolwiek inne podpowiedzi, piszcie śmiało w komentarzach. Spalone gospodarstwo. Ok, czyli to na górze, to co tutaj widzimy, tam właśnie się udajemy i tam znajdziemy snajperkę. Inne jeszcze podpowiedzi, bo przeczytałem wam tylko jedną, którą powiedział mi Kejciam Petraszczy, czyli właśnie o tej snajperce w spalonym gospodarstwie. Następna podpowiedź, która nawiązuje do tej snajperki, to jest moja, bardzo fajnie, że mi ktoś podpowiedział, MRNio. Jak coś, to znajduje się na dachu, ta snajperka, jednego z budynków. Możesz wejść po drabinie, tylko uważaj na anomalię. Polecam przed zwiedzaniem użyć apteczki. W tej części życie się powoli regeneruje. Jezus Maria, myślałem, że coś powoli regeneruje, więc jak wpadniesz do anomalii, to życie się od razu będzie odnawiać. To chyba chodziło od razu, przestanie się odnawiać. Tak więc każdy wie na pewno, o co chodzi. Mi tu niestety coś jakoś, coś słuchawki odmówiły posłuszeństwa. Tak więc mimo, że mam słuchawki na głowie, to tak naprawdę nic nie słyszę. No ale czego się nie robi. Dobra, moi drodzy widzowie, tu mi powiedzieli: poparzysz się, ale znajdziesz snajperkę. Użyj apteczki, bo później się będzie powoli regenerować. Tak więc pierw może apteczka, które to jest? To jest chyba to coś. Tak więc może tutaj tak w ogóle zdejmiemy broń, sam nie wiem co. Z tym czymś będziemy biegać. Na dachu jednego z budynków. Dobra, to może pierw zrobimy taki lekki rekonesans, a następnie wejdziemy i znajdziemy snajperkę. Tak, czyli to jest jednak tu, na dachu jednego z budynków. Są dwa budynki, tak więc albo to jest tu, albo tu. Mam nadzieję, że mnie nie okłamaliście! I więcej takich podpowiedzi mi dawać. Grę zapisałem, quick save jest. Następna podpowiedź od pana pułkownika. Jak będziesz miał pytania, to pytaj. On na pewno, jak widzę, zna się na stalkerze oraz, jak pamiętam, Y zmienia się używaną amunicję, tylko trzeba ją mieć. Tak, to jest prawda. Ale dobra, teraz snajperka na dachu jednego z budynków. Apteczka, tak jak mówiliście, i biegamy. Ja mam nadzieję, że się poparzę, ale można wejść. Ło, w mordę, kochany Jezu. Że ta drabina jest jakoś bardziej widoczna. Bo tu żadnej drabiny nie widzę. What the fuck, co to tam się paliło? Coś czuję, że nic nie czuję, bo motherfucker nie wiem, gdzie jest to coś. Drabina, drabina! To jest za ciepło! Ale ktoś miał rację, dobrze, że wziąłem apteczkę. To może po prostu zginę i save'nę od tamtego tego, tak więc chociaż znajdę tą apteczkę, prawda? Apteczkę, drabinę. Tylko że tu nie ma żadnej drabiny. To jest taki mały problem, można by rzec. Koniec gry nie jest koniec gry, bo ja po prostu sobie wczytam jeszcze raz. Specjalnie po to robiłem quick save'a. Po to mi daliście podpowiedzi, żebym znalazł to coś. A jak mnie kłamiecie, no to kurde, hańba wam normalnie. I odcinek nie będzie ciekawy ze względu na pana Kejciam Petraszczy oraz MRNio.
Pamiętajcie, to przez was, to przez nich jakby coś. Tak więc pierw musimy znaleźć tą... Znajduje się na dachu jednego z budynków, możesz wejść po drabinie, tylko uważaj na anomalię. Bla, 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 dobra. Apteczka. I dookoła budynku musimy biegnąć, żeby zobaczyć, gdzie jest jakakolwiek drabina. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, też nie ma, tu też nie ma. Strakalaka, bum, cyk, cyk. Co ja chciałem? Tutaj w ogóle nie ma budynku żadnych. A to na pewno jest spalone gospodarstwo. Jest spalone gospodarstwo. Kurde, w mordę, kochany. Drabina, drabinę, drabinę mi tu dawać jakąkolwiek. Drabina, drabina, drabina. Może po prostu muszę wejść tu na górę. Dobra, tak chyba nie wyjdzie. Tu też coś nie wejdę, fuck man. Dobra, i tak to czytam jeszcze raz, tak więc nie ma problemu. F1, F3, F4, kurde, wszystko użyję. What the fuck? Może zamiast drabiny. Hop. Hop. Chyba nie działa. Dobra, to jeszcze jeden budynek. Musimy to wszystko obcykać. A może coś znajdziemy. Wiecie, jak ja uwielbiam snajperki. Czytaj. Panie Kejciam, coś tracę nadzieję normalnie. Dobra, w tamtym budynku nie było żadnej drabiny, a na górę było dosyć trudno wejść, tak więc teraz ten budynek. I F1, i biegamy. Wiem, że anomalię można ominąć, no mówi mi to ktoś nawet, prawda, ale mimo wszystko... What the fuck? Motherfucker! Kocham was, widzowie, kocham was dosłownie, serio. Snajperka! Snajperka, mówię wam i dzięki, dzięki, kocham was. To jest AS Val, jak się nie mylę. To nazwali to Wintar BC, ale tak naprawdę jest to AS Val. I moi drodzy widzowie, dziękuję, naprawdę nie wierzyłem. Drabiny tu nie ma, panie MR Enio, bo trzeba wejść po jakiejś dziwnej belce, chyba że tam drabina gdzieś była, jak coś to przepraszam. Tak więc mamy snajperkę, tylko że znowu ważymy w pi, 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 pi jeszcze więcej, prawda, kilo, tak więc może pierw sprzedamy kilka rzeczy, ale snajperkę mamy. Kocham was, moi drodzy widzowie, dzięki bardzo za podpowiedź, ale będę szczery, trochę się bałem, że jednak mnie okłamaliście. Sami widzieliście, przez ponad ile? 8 minut już odcinek trwa, mordo. 8 minut odcinek trwa, tak więc to dosyć spory.
Przestań tym wymachiwać.
Yo, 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 mam snajperkę bitch, mam AS Vala bitch, a wy nic nie macie.
Tak naprawdę AS-Val jako na początku miał być pistoletem maszynowym, jednym z pierwszych na całym świecie. Ale później zrobiono snajperkę. To jest taka para snajperka bardziej, no. Nie nazwałbym AS-Vala snajperki, ale to tam wiecie, to ważniejsi to są ci eksperci, nie Macierewicza, no ale eksperci itp. Itd., tak więc no, sami wiecie jak to jest. Dobra, o, safe'nijmy grę i zobaczmy jak ta snajperka działa. Pła! Chyba nie trafiłem. No działa w ogóle? Jestem tak przeciążony, nawet biegać nie mogę. I do swoje no. Mam tylko 8 aimo, czemu ja to w ogóle tracę? Bum, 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 bum. Pozostawia jeszcze tak naprawdę wiele do życzenia. Albo to gnidostwo małe jest tak mocne, że nie wiem co. To oczywiście, że kontynuować. My tymczasem udajemy się do tego statku, żeby sprzedać kilka śmieci, bo była jeszcze jedna wskazówka, też chyba od pana pułkownika, jak się nie mylę. Jak się mylę, to niech ktoś mnie poprawi. Mianowicie, że mimo iż te NPC-ty pisze, że nie mają kasy, to tak naprawdę mają kasy w nieskończoność. Tak więc idziemy sprawdzić jeszcze następny mit z tego jakże przepięknego, ale troszeczkę zniszczonego świata stalkerów. Mamy snajperkę, mamy AS-Vala. Sprawdźcie sobie w Google, jak mi nie wierzycie, że to jest AS-Val, a nie jakiś Winter BC. Chociaż mi się tam nazwa Winter, Winter czy coś kojarzy tak naprawdę.
Skadowsk to bezpieczny obszar. Schowaj broń.
Jako broń. Napiszcie mi, na którym się broń chowa, ja ciągle zapominam. Co odcinek tu idę, zapominam. Słuchawki mi nie działają tak, więc nawet nie wiem, czy miałem zdjąć, czy nie zdjąć tej broni. No, już trudno. Moi drodzy widzowie, idziemy do pierwszego lepszego kupca.
Dzień dobry.
Chodź ty tu, gnido jedna.
Как говорится, добро.
Rozmawiaj. Bla, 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 handel. I pieniędzy ma 0. Cofam się, u niego się nawet nic nie da sprzedać.
Padnij, jeśli cię najdziesz.
Mamy jeszcze dwóch kupców, tak więc miejmy nadzieję, że ktoś kupuje tu bronię.
Skadowsk nigdzie się nie wybiera.
Handel! Oh yeah! Dobra, można mu sprzedać to coś. Po prostu nie, niepotrzebne według mnie. Aha, czyli to wrzucamy tu. 480R. Tak to działa, czyli jak ja to tu A, czyli oni mają nieskończoność K. Dobra, god damn it normalnie. Ej, w całe ej. Całe, wszystko. Shift. Nawet shiftem się nie da przejść. Dobra, tak po prostu poprzerzucamy sobie. Hop, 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 hop. Czy coś jeszcze tutaj mam, czego nie używam? To nic nie używa, to używa tylko tej amunicji, pistolet tej używa. Tak nie wiem, na co mi jest naboje 5 mm. To są tak naprawdę pistoletowe coś ala ten teges, ale mniejsza z tym. Ważne, żebym wreszcie tyle nie ważył. Ważę 51 kg i tak jest to trochę za dużo.
Tu mam jeszcze jakieś 23 amunicji, które nie używamy. 6, 4, a więc dobra, okej, sprzedaj. O to chodzi, czyli tak to działa. Ja tu sprzedaję, oni mają kasę nieskończoną i ci dupnie jest wszystko fajnie. Okej, miodzio, mua. Teraz, moi drodzy widzowie, pancerz, inne rzeczy to na razie nie mamy na to pieniędzy. Mimo iż to są rzeczy lepsze tak naprawdę, maska przeciwgazowa. Tutaj skórzany płaszcz, no myślę, że skórzany płaszcz i kamizelka, ten kombinezon świetny, no dobra, ten jest lepsza. Tutaj, jak sam widzicie, tylko ochrona elektryczna i promieniowanie, no właśnie, promieniowanie. Aczkolwiek myślę, że chyba warto zamienić, zapłacić 830 to nie problem. Kup. To sobie zdejmij, panie, to sobie załóż. Tego sprzedać tutaj nie mogę, nie wiem czemu. Ale na razie cześć. Tak, dobra, ile ważymy?
Dobrze słyszałeś, spadaj stąd.
48 kg, nie jest to żaden problem. Jeszcze 5 kg mam ponad, żeby kamizelkę, kombinezon sprzedać. I na tym tak naprawdę odcinek zakończymy, bo przede wszystkim chciałem zobaczyć, czy mnie nie oszukujecie.
Witaj. Siemano.
Oraz czy naprawdę jest tam gdzieś snajperka. No i nie zawiodłem się na was. Mimo iż to komuś się tam pomyliło, że to fakt faktem nie jest. Tak, tego nigdzie sprzedać nie mogę. Handlarze nie interesują takie przedmioty. No to mnie też nie interesują, bo to jest zepsute. Załóż, wyrzuć. Chociaż nawet fajnie wygląda. No dobra, 5 kilo na razie jeszcze uniosę jakoś, tak więc nie ma problemu. Moi drodzy widzowie, ten odcinek był właśnie po to, żeby wam pokazać, że mam widzów, którzy naprawdę mi podpowiadają. To naprawdę fajne uczucie, kiedy widz tobie coś podpowie, a ty się tym męczysz, jak nie wiadomo co, żeby znaleźć jakąś jedną fajną rzecz. W tym przypadku było to dosyć proste do znalezienia, chociaż proste w znaczeniu takim, no, alegorycznym, jeśli można by było rzec, bo tak naprawdę to było trudne. Sami widzieliście, że drabiny tam nie było. Ta drabina mnie trochę zmyliła, że drabiny szukałem. Ale dobra. Ważne, żeby ten mi powiedział jeden widz, żeby apteczki użył, bo fakt faktem życie się już nie odnawiało, jak trafiłeś na tą anomalię, tak więc apteczka zadziałała tak, jak powinno też zadziałać. Ja tymczasem, moi drodzy widzowie, się żegnam. Jest to odcinek tak bardziej tak naprawdę chyba pod easter eggi, pod ukryte sekrety, gdzie znaleźć snajperkę oraz jak to w ogóle działa i co to jest. Przy okazji jeszcze zobaczyliście kupców, tak więc odcinka, no misji nie było, fakt faktem, odcinek dosyć krótki, 13-minutowy, ale chciałem wam przede wszystkim właśnie to pokazać, za to podziękować, po prostu powiedzieć dziękuję dla pana Kejciana Petraszczego MR Enio, czy też MR3 Enio, MR3 NIO, sami zobaczcie, oraz dla pana pułkownika.
Skadowsk to bezpieczny obszar. Schowaj broń. Na statku nie chodzimy z bronią. Bądź tak łaskaw i schowaj ją.
Naprawdę wielkie, wielkie dzięki. Ja o nic się założę, że ci oto trzej moi widzowie na pewno się nie... O mordę, ja tu bronię, tu trzeba zdjąć, kurde, by mnie zabili. Oni się założę, że ci trzej widzowie się nie skapnęli nawet, nie wiedzieli, że ja ich naprawdę posłucham, bo mimo wszystko znam innych youtuberów, wiem, jak to jest tak naprawdę, jakie to jest życie właśnie youtubera i miliony komentarzy, wtedy to jest naprawdę dosyć spory problem.
Cześć, jak się masz?
Oho, ale tam się coś dzieje, coś się tam dzieje, moi drodzy widzowie.
Coś gdzieś tam był problem jakiś, a ci se normalnie tu stoją, obok nich sobie to gnidostwo chodzi, a tam się biją. Tak więc, moi drodzy widzowie, no nic się dało, że się nie spodziewali ci moi widzowie, że akurat nich jeszcze wydrukuję, pokażę, ukażę. No jakoś tak fajnie wyszło. Tak więc, moi drodzy widzowie, ja mam nadzieję, że się wam podobało, że znalazłem jakieś tam fajne rzeczy, a już wkrótce, czyli za tydzień, a może nawet i wcześniej, specjalnie przez to, że ten odcinek był krótki i nie pokazywał żadnych misji, nagramy następny odcinek w Stalkera Zew Prypeci. Ja tymczasem się żegnam razem z moją super snajperką, dzięki wam bardzo, życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!